Na jakiej płaszczyźnie powinni współpracować samorządowcy, naukowcy i sektor biznesu, aby odnieść sukces gospodarczy? Na to pytanie po raz kolejny próbowali odpowiedzieć uczestnicy Kujawsko-Pomorskiego Forum Innowacji, Nauki, Biznesu i Samorządu. To konferencja promująca regionalny potencjał naukowy, innowacyjny oraz współpracę biznesową. Tematem wiodącym tegorocznego spotkania była idea Smart City.
Tego rodzaju konferencje odbywają się przede wszystkim w dużych miastach. Łódź, Wrocław, Warszawa, Trójmiasto. My postanowiliśmy porozmawiać o tym, że wdrażanie tej koncepcji inteligentnego miasta może sprawnie, a może nawet sprawniej niż w tych dużych miastach, realizować się w mniejszych ośrodkach.
Smart City to koncepcja urbanistyczna, która zakłada rozwój obszarów miejskich w oparciu o nowoczesne technologie.
Smart City to jest miasto, które no, działa ekologicznie, działa w, w, w zrównoważonym rozwoju, stosuje proekologiczne rozwiązania transportowe, zbiera i utylizuje odpady. Dla niego odpad to jest surowiec, a poza tym no, dąży do tego, żeby jak najmniej odpadów było. Smart City to jest również miasto cyfrowe, to jest miasto, które ma systemy I C T.
Droga do bycia smart jest otwarta dla wszystkich ośrodków, większych i mniejszych, również dla Torunia, który już rozpoczął działania w tym kierunku.
Będziemy budować rzeczy, które będą służyły mieszkańcom. Jest to karta mieszkańca, która właściwie dzisiaj na wejściu ma, ogranicza się do rozwiązań w zakresie M Z K, jednakże jest to dla nas bardzo dobra podstawa, żeby stworzyć kartę mieszkańca, która będzie umożliwiała załatwianie innych ważnych bądź mniej ważnych, ale ciekawych tematów. Jakby na tej bazie chcemy oprzeć portal mieszkańca, gdzie możemy się zalogować, podejrzeć kwestie podatkowe, podejrzeć eventy kulturalne, zobaczyć, jakie są imprezy sportowe, zarezerwować boisko, po prostu żeby mieć jedno miejsce, gdzie mieszkaniec Torunia może załatwić wszystko.
Nowoczesną technologią, która może być używana w Smart City, aby poprawić jakość życia mieszkańców, jest niewątpliwie sztuczna inteligencja. Dzięki jej zastosowaniu możliwe jest usprawnienie i optymalizacja wszystkich elementów struktury miejskiej, takich jak środki transportu, infrastruktura, usługi społeczne i edukacja.
W przypadku Smart City myślę, że jest wiele obszarów w zakresie ułatwienia życia codziennego, funkcjonowania, ale to są te, także różne inne obszary, jak medycyna, zdrowie, opieka, także edukacja, szereg innych elementów bardzo istotnych do tego, żeby wesprzeć nas w tym codziennym funkcjonowaniu.
Podstawą inteligentnych miast jest także zapewnienie mieszkańcom bezpieczeństwa energetycznego. Tu z pomocą przychodzą wyspecjalizowane firmy oferujące alternatywne źródła energii.
Energia wiatrowa w Polsce już się pojawia oczywiście.
Ale jest coraz bardziej powszechna energia wodorowa także. Wodór, który jest w pewnym sensie jednak cały czas problematyczny za jego związki związane z w zależności jak magazynować go, jak go także w pewnym sensie pozyskiwać i tak dalej, i tak dalej. To są tematy, na które musimy sobie rzeczywiście odpowiedzieć.
Idea Smart City zyskuje coraz więcej zwolenników, wciąż jednak potrzebna jest edukacja i informacja o korzyściach bycia smart.
Nie unikniemy technologii w miastach. Pytanie, w jaki sposób te technologie są wprowadzane, dla kogo pojawiają się korzyści przy wprowadzaniu tych technologii. Czy to są korzyści tylko i wyłącznie dla biznesu czy, i dla dostawców tych technologii, czy to są realne korzyści dla mieszkańców? I muszę tutaj powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, dlatego że odbiór społeczny, jeżeli chodzi o zaawansowane technologie, jest taki dosyć negatywny. Technologie, zbieranie danych, w ludziach pojawia się wtedy bardzo duży niepokój, co z tymi danymi będzie, będzie zrobione, w jaki sposób one będą przetwarzane. Natomiast ci sami ludzie nie do końca zdają sobie sprawę, że zostawiają dane warte miliony w sieci.
Dlatego w parze z rozwiązaniami systemowymi powinna iść właściwa edukacja społeczeństwa.